Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Rozpoczęcie nauki w szkole jest jednym z najważniejszych dni w życiu każdego ucznia. Zobaczmy, jak uroczystość ślubowania klas pierwszych przebiegała w publicznej szkole podstawowej numer sześć imienia Jana Pawła drugiego.
Tego dnia nie zabrakło elegancko ubranych uczniów, lekkiego stresu i pełnej sali rodziców. Uroczystość ślubowania klas pierwszych rozpoczęła się od powitania wszystkich zaproszonych gości, dyrekcji szkoły, zebranych rodziców oraz bohaterów spotkania, uczniów klas pierwszych. Następnie miały miejsce wystąpienia okolicznościowe. W tak ważnym dla uczniów dniu nie zabrakło lubelskiego kuratora oświaty, który wszystkim pierwszakom i ich rodzicom złożył życzenia.
Życzę Wam bardzo dużo radości, uśmiechu, e, samych piątek, szóstek i również czegoś takiego, żebyście się budzili wcześniej, niż to zadzwoni dzwonek w zegarku lub mama tam pocałunkiem obudzi, żebyście się po prostu nie spóźniali do szkoły. Bo tu na Was czeka koleżanka, kolega, pani, wszystko to, co jest ciekawe, co otacza. A rodzicom życzę takiej radości i również dumy ze swoich pociech, jak to jest dzisiaj. Żeby ten okres sześciu lat przyniósł jak najwięcej satysfakcji związanej z rozwojem dzieci, z umiejętność, nabywaniem umiejętności, wiedzy, po to, żeby właśnie cieszyć się rezultatami w klasie trzeciej, jak będzie trzecioteścik, każdą jedną klasówką i, i piątką, szóstką, tak również jak dzieci. No i to, co jest później już najważniejsze, czyli taki egzamin zewnętrzny w klasie szóstej.
Jednak najważniejszym punktem uroczystości było złożenie przysięgi przez pierwszoklasistów.
My, uczniowie klas pierwszych Szkoły Podstawowej numer sześć imienia Jana Pawła drugiego w Kraśniku, uroczyście wypełniać sumiennie obowiązki ucznia, uczyć się pilnie, być dobrym kolegą, dbać o dobre imię swojej klasy, szkoły i domu rodzinnego, przysparzać dumy nauczycielom i rodzicom, swoim zachowaniem i nauką sprawiać im radość, być dobrym Polakiem i służyć ojczyźnie, godnie pielęgnować ideały głoszone przez naszego patrona Jana Pawła drugiego.
Po ślubowaniu.
Przyrzeczenie złożone na sztandar szkoły oficjalnie zakończyło okres próby i przypieczętowało uczniów klas pierwszych do ich nowej szkoły.
Jest to przyjęcie uczniów klas pierwszych w szeregi braci uczniowskiej.
Ślubowanie klas pierwszych to szczególny moment w życiu szkoły, ale przede wszystkim każdego ucznia, który rozpoczął w tym roku naukę.
Tą uroczystość obchodzimy w naszej szkole bardzo, zawsze bardzo szczególnie, gdyż jest to taka ważna uroczystość, kiedy ci uczniowie, którzy na nowo przychodzą do naszej szkoły, są pasowani na uczniów i staramy się, żeby ci uczniowie byli, byli tutaj jak najlepiej traktowani w naszej szkole.
Pierwszaki z pomocą swoich opiekunów specjalnie na tą uroczystość przygotowały program artystyczny.
A ja mam na imię Ola i przyszłam tu prosto z przedszkola. Tata obiecywał kupić mi komputer, jeśli się dobrze liczyć nauczę. Ja komputera nie potrzebuję, jak ryba w wodzie w matmie się czuję. Jeden i jeden daje dwa, dwa i dwa to cztery, tak.
Podczas spotkania zaproszeni goście wręczyli skromne podarunki dla uczniów klas pierwszych. Wszystkim pierwszakom życzymy sukcesów w nauce, jak najlepszych ocen na pierwszym szkolnym świadectwie.